Gwiazda Hollywood, która po godzinach opracowała technologię używaną dziś na całym świecie. Aktorka, którą świat podziwiał za urodę, ale ignorował za geniusz. Jak to możliwe, że przez dekady nikt nie wiedział, że za najpiękniejszą twarzą Hollywood krył się umysł, który wyprzedził epokę? To historia Hedy Lamarr, której wynalazek zmienił świat. Choć nikt jej nie wierzył. Urodzona jako Hedwig Ewa Maria Kiesler w 1914 roku w Wiedniu, od najmłodszych lat przejawiała niezwykłe zainteresowanie nauką i technologią. Jej ciekawość świata, zamiłowanie do eksperymentów i genialne pomysły często były dla niej odskocznią od aktorskiego życia, które, choć pełne blasku, nie zawsze przynosiło jej satysfakcję. Już jako nastolatka dała się poznać jako wyjątkowo bystra dziewczyna, fascynująca się maszynami i urządzeniami technicznymi. Jej talent aktorski zaprowadził ją do Hollywood, gdzie błyskawicznie zdobyła status supergwiazdy. Publiczność kochała ją za piękno, elegancję i wdzięk, ale nikt nie miał pojęcia, że po zdjęciach do filmów uciekała do swojego domowego laboratorium, by oddać się swojej największej pasji – wynalazkom. To właśnie w zaciszu swojego domu spędzała godziny, wymyślając nowe urządzenia i ulepszając istniejące rozwiązania technologiczne. Mało kto wiedział, że ta z pozoru delikatna kobieta pracowała nad nowoczesnymi sygnałami komunikacyjnymi, które później miały zmienić oblicze technologii. Jej sekretne hobby było dla niej zarówno sposobem na oderwanie się od świata filmu, jak i głębokim pragnieniem, by wnieść coś istotnego do rzeczywistości ogarniętej wojną. Lamarr pragnęła pomóc aliantom, oferując coś więcej niż tylko swoją sławę. To właśnie w tym czasie, w roku 1941, wspólnie z kompozytorem George'em Antheilem opracowała swój najważniejszy wynalazek – technologię FHSS, czyli technikę szybkiej zmiany częstotliwości, która miała chronić sygnały przed przechwyceniem przez wroga. Jednak zanim świat odkrył jej prawdziwy geniusz, musiała zmierzyć się z czymś równie trudnym jak wynalezienie przełomowej technologii, z ludzkim niedowierzaniem i uprzedzeniami. FHSS, czyli Frequency Hopping Spread Spectrum, to technologia, która, choć dziś powszechnie wykorzystywana, w latach 40. była niczym z innego świata. Wyobraź sobie rozmowę przez radio, którą ktoś próbuje podsłuchać. FHSS pozwala na to, by sygnał przeskakiwał między różnymi częstotliwościami w sposób z góry zaplanowany, ale na tyle szybki i chaotyczny, że przechwycenie komunikatu staje się niemal niemożliwe.
Hedy Lamarr i George Antheil stworzyli system, w którym nadajnik i odbiornik przeskakiwały między 88 częstotliwościami, niczym synchronizowana partytura muzyczna. I nie jest to przypadek. Antheil był kompozytorem i wykorzystał swoją wiedzę o synchronizacji pianoli do stworzenia systemu, który poruszał się po częstotliwościach równie płynnie jak nuty w symfonii. W praktyce ta technologia miała zastosowanie militarne. Umożliwiała bezpieczne sterowanie torpedami, które, jak dobrze wiemy, w czasie wojny mogły przesądzić o losie bitwy. Gdyby FHSS zostało wdrożone wtedy, kiedy zostało wynalezione, mogło znacznie zwiększyć skuteczność aliantów i zmniejszyć liczbę strat spowodowanych przechwytywaniem sygnałów przez wroga. Ale był jeden problem. Świat nie był gotowy na to, by posłuchać Hedy Lamarr. Wojskowi, widząc w niej jedynie aktorkę, zignorowali technologię, którą uznali za zbyt skomplikowaną i niewiarygodną. Patent, który Hedy i George zgłosili w 1942 roku, został zamknięty w szufladzie, czekając na swój czas. Ten czas nadszedł dopiero 20 lat później. Świat musiał się nauczyć, że nie ocenia się książki po okładce, a wynalazku po wyglądzie jego twórczyni. Zamiast rewolucjonizować komunikację wojskową, ich praca została zlekceważona i dosłownie schowana do szuflady. Armia uznała system za zbyt skomplikowany i niewykonalny w praktyce. Brak odpowiednich komponentów elektronicznych oraz nieufność wobec wynalazców spoza środowiska inżynieryjnego sprawiły, że nikt nie odważył się wdrożyć tej technologii. Hedy Lamarr mogła jedynie obserwować, jak jej pomysł tonie w morzu papierów i urzędniczej obojętności. Głównym problemem nie była jednak kwestia samej technologii, lecz tego, kto ją stworzył. Dla wielu oficerów i decydentów Hedy Lamarr była tylko aktorką. Piękną kobietą z dużego ekranu, symbolem piękna i gwiazdą filmów, którą trudno było sobie wyobrazić w roli wynalazczyni. Kiedy prezentowała swój pomysł wojsku, spotkała się z chłodnym przyjęciem. Nie dlatego, że system nie działał, ale dlatego, że pochodził od kobiety spoza środowiska naukowego. Jej pomysł został potraktowany bardziej jako ciekawostka niż poważna technologia. Zamiast poparcia technicznego otrzymała sugestię, by wykorzystać swoją sławę do promowania obligacji wojennych. Ale jej technologia leżała w szufladzie, zakurzona i zapomniana. To sytuacja, która dziś wydaje się absurdalna. Świat wojskowy wolał zignorować realne, praktyczne rozwiązanie, bo nie potrafił zaakceptować faktu, że jego autorem była kobieta. I to do tego aktorka. Sława, która mogła otwierać drzwi, w tym przypadku stała się dla niej ciężarem. Jednak Lamarr nie przestała wierzyć w swoje idee. Kontynuowała pracę nad innymi pomysłami, chociaż czuła gorycz odrzucenia.
Dopiero po wielu latach zaczęto doceniać, jak bardzo wyprzedzała swoje czasy. Ale zanim to nastąpiło, świat potrzebował jeszcze jednej rzeczy – zmiany w postrzeganiu kobiet w nauce. W latach 60. rozpoczęła się druga, zupełnie niespodziewana część tej historii. W świecie gwałtownie rozwijających się technologii wojskowych i komunikacyjnych FHSS wróciło do łask. Podczas kryzysu kubańskiego oraz dalszego wyścigu zbrojeń między USA a ZSRR wojskowi inżynierowie szukali metod bezpiecznego przesyłania danych, które nie mogły zostać łatwo przechwycone. I wtedy, jakby z archiwalnych cieni, na biurka wojskowych powróciła koncepcja Lamarr i Antheila. Bez ich wiedzy i bez oficjalnego uznania FHSS zostało zaadaptowane do nowoczesnych systemów komunikacji, początkowo w wojsku, a potem także w zastosowaniach cywilnych. Z czasem stało się podstawą technologii takich jak Wi-Fi, Bluetooth czy GPS, narzędzi, bez których dziś trudno sobie wyobrazić codzienne życie. W latach 90. temat ponownie podjęły środowiska akademickie i technologiczne, szczególnie kobiece organizacje związane z nauką. Hedy Lamarr otrzymała prestiżową nagrodę Electronic Frontier Foundation Pioneer Award, a w kolejnych latach trafiła do National Inventors Hall of Fame jako symbol geniuszu, który przez dekady był ignorowany tylko dlatego, że nie pasował do stereotypu. Świat wreszcie zrozumiał, że Hedy Lamarr to ktoś więcej niż aktorka, ale też pionierka technologii, która zmieniła świat. Choć Hedy Lamarr została w końcu doceniona za swój wynalazek, uznanie przyszło zbyt późno, by mogła w pełni się nim nacieszyć. W latach 90. była już starszą osobą, stroniącą od mediów. Cierpiała z powodu licznych rozczarowań życiowych, w tym także związanych z brakiem uznania dla jej intelektualnych osiągnięć. Mimo to jej historia powoli zaczęła wychodzić z cienia. W 1997 roku została uhonorowana wspomnianą wcześniej nagrodą Electronic Frontier Foundation Pioneer Award. To właśnie wtedy po raz pierwszy oficjalnie uznano jej wkład w rozwój technologii komunikacyjnych. Było to symboliczne, bo choć sama nie mogła odebrać nagrody osobiście, wygłosiła krótkie podziękowania przez telefon. Świat w końcu docenił jej geniusz. Uznanie przyszło jednak zbyt późno. Hedy Lamarr zmarła w 2000 roku, nie doczekawszy się w pełni należnej jej sławy jako wynalazczyni. W 2014 roku, 14 lat po jej śmierci, została wpisana do National Inventors Hall of Fame. Dla wielu było to naprawienie historycznej niesprawiedliwości, dla innych inspiracja, że prawdziwa pasja i determinacja mogą przebić się przez każdy stereotyp.
Co ciekawe, Hedy nigdy nie otrzymała żadnego wynagrodzenia za technologię FHSS. W momencie, gdy patent został wykorzystany komercyjnie, jego ważność już wygasła. Ale mimo że nie zarobiła na swoim wynalazku ani centa, zostawiła po sobie coś znacznie trwalszego – dziedzictwo, z którego wszyscy korzystamy. Dziś Lamarr bywa nazywana matką Wi-Fi albo zapomnianą bohaterką technologii. I choć przez większość życia jej geniusz był lekceważony, to historia zatoczyła koło, a świat w końcu zrozumiał, że nie tylko uroda może zmieniać świat. Czasem to, co najcenniejsze, kryje się w umyśle, który nie wpisuje się w schemat. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, daj łapkę w górę i koniecznie zasubskrybuj kanał. Przed nami jeszcze wiele niesamowitych historii o ludziach, którzy wyprzedzili swoje czasy. Do usłyszenia w kolejnym filmie.